Zabieram was na mecz Polska-Mołdawia. Czy go wygramy? Dla polskiej reprezentacji powinien być to mecz na zasadzie treningu, na zasadzie wrzucenia jak największej ilości goli. Ale zobaczycie, co się stało w tym odcinku. Od początku. Oddaję samochód Magdalenie. Wiecie, gdzie jesteśmy? W sumie same nie wiemy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w jakimś tam polu.
Wiecie, co zrobię pierwsze, to wsiądę? Wiecie, gdzie podjadę?
Proszę, możesz siadać.
No.
No tak serio to się boję jej oddawać samochód, bo w ogóle pada i boję się, że e, może być nie, nieciekawie. Póki nie słyszę, to wam powiem. No ale nie wiem, zobaczymy. Jak dojadę, to, to ten vlog powstanie. Jak nie dojedziemy, to ten vlog nie powstanie. Dzień dobry, do Katowic poproszę. Co ty robisz? Widzicie, co się dzieje, jak człowiek wsiada do Audi za kierownicę? Wygląda jak Magda. Dobry, do Katowic poproszę. Ale ty nisko tu siedzisz. Ej, w ogóle się...
A ty jak wysoko!
Ej, jak tu się w ogóle fajnie siedzi w tym samochodzie. Ja tylko dwa razy siedziałam z tej strony, także... No, no dobra, może trzy. Ej, fajnie tu się siedzi. Ej, fajne mam auto tak...
Jedziemy na mecz!
Znowu!
I teraz na D.
Tak, jak dup.
Jadę. No ja lubię tym jeździć, ale wolę być passenger princess. Którędy do Maka? Prosto dobrze?
Patrz na ulicę!
Możesz spotkać mnie tam, gdzie serce gra!
Przeraża mnie to, jak ona jedzie autem.
Będę musiała stanąć dla inwalidów.
Jemy se kartofle z maka.
Jakbyśmy nie miały w domu.
Wcale nie musimy jechać dalej przez całą Polskę przez jeszcze sześć godzin. A my sobie stoimy i jemy. Wiatr we włosach, ale jest tak gorąco.
trzydzieści stopni.
Five minutes later.
Magda jest zdegustowana, bo podjechaliśmy pod hotel i to jest nasze łóżko.
Głupia!
Tutaj. Co ty robisz?
Nie no, rękę bym sobie dała, że tam.
Nie! Zawsze tak jest.
Nie zawsze, ostatnio w Barcelonie zawsze ty idziesz odwrotnie.
Zawsze tak jest. Magda za...
Nie! Ostatnio ty w Barcelonie szłaś odwrotnie.
Klucze do auta nie wziąłem, ale nie potrzebujemy. Zawsze tak jest, jak...
Z- nie zawsze!
Jak...
Jezu, ona kłamie, nie zawsze!
Jak jesteśmy w hotelu, to Magda nigdy nie wie, gdzie jest winda.
Właśnie ostatnio, jak w hotelu jesteśmy, dobra, przyznaj się, jak jesteśmy na miejscu, to też nie wiesz, w którą stronę iść.
Nieprawda? Magda nigdy nie wie, gdzie jest winda i poszła w drugą, <laughs> chociaż winda jest tu, to jest giga zabawne.
Oczywiście.
I poczekajcie, bo muszę zjechać na dół, nie wiem jak, podtrzymaj to, podtrzymaj to.
Kartę daj! Hej!
Hej vlog!
Hej vlog! Jedziemy, znaczy nie jedziemy w sumie, idziemy pieszo do Primarka. Okłamałam ją, że jest za dwadzieścia minut, a naprawdę będziemy szły czterdzieści.
No to jedziemy autem.
<laughs> Nie!
Chyba mam chodzić? W Katowicach boję się tu. Katowice nocą. Jesteśmy w Katowicach! Patrzcie, jakie mamy piękne, okazałe bloki, kamienice w Katowicach.
Słońce, a w Gdańsku pada deszcz.
Ej, przed chwilą byliśmy w Gdańsku, a teraz jemy lody w Katowicach. W ogóle patrzcie, jaki ona ma lód. Widzieliście pomarańczowy lód? O, Straż Miejska będzie na filmie. Ej, żałujcie, że nie możecie go posmakować, bo jest wybitnie dobry. Tak ogólnie to kupiliśmy lody, ale idziemy jeść tutaj obiad. Kupiliśmy jedzenie, żeby iść na jedzenie. Wpuszczą mnie z lodem do restauracji?
Mm.
Nie? To możemy go zjeść. Ej, Magda ma lepszy smak ode mnie i nie chce mi dać polizać drugi raz. Daj.
Możemy się zamienić.
Daj mi. Ale daj, daj. Magda, Magda! Daj mi! Co to za lemoniada? Weź daj. No daj! Co to za lemoniada? Z czym to? To są procenty. To są jawne procenty. Ona jawnie na moich oczach zażywa procenty. Zapomniałam, że jest dorosła, bo wygląda jak dziecko. What? A jest dowodzik?
A ja nie piję przez rok, więc nie mogę. Jeszcze tylko pół roku. Czemu zawsze tak jest, że Magda za zamówi sobie coś lepszego niż ja? To jest moje danie, a to jest Magdy. A to jest moje. Moje wygląda jak dla kogoś, jakiejś modelki, która dba o figurę. A Magdy wygląda jak, jak jedzenie dla mnie. Możemy się zamienić? Hej vlog! Jestem gotowa! W ogóle przyjechaliśmy tak naprawdę na następny mecz Piotra Zielińskiego, który nie zagra.
Smutek, żal, rozczarowanie, biedny Piotruś.
Kto ma większego pecha od nas? Piotr Zieliński w sumie to dla niego było ważniejsze niż dla nas. Ale no, tak czy siak idziemy na ten mecz.
Ale będzie Lewandowski!
Tak, w ogóle, w ogóle, w ogóle co? W ogóle jak to się stało, że on tam będzie? W sensie w ogóle są przecieki. Jednak Robert przyjedzie. On wróci jak stary z mlekiem. <laughs> Robi taki surprise, jestem, mam mleko. Bo lewy się źle czuje i nie, nie przyjechał na kadrę. Wszyscy wiedzą, bo że wszyscy o tym gadają już od dwóch tygodni chyba. Ja generalnie ten temat uważam tak. Zdrowie ważniejsze. Outfit mój taki, zielone, białe, zielone. Magdalena jak zwykle boska. Lecimy!
Five minutes later.
Parkowaliśmy na tak dziwnym parkingu. Patrzcie, wszystkie te samochody są stare i nie działają. Patrzcie, na przykład ten nie ma szyby, a my tu stoimy. Ej, giga się boję zostawić tu. A co jak nasz też tak zostanie? A zapłaciliśmy za to pięćdziesiąt złotych. A co jak wrócimy i one też, i nasz samochód też będzie bez szyby?
Będzie bez szyby. Ja wyglądam dobrze? Tak szczerze.
W tym wyglądasz dość słowiańsko.
Zawsze, za każdym razem przechodzimy koło tego i chcę zakupić. I zawsze mam takie, a, może innym razem. I tak w końcu dorwałam.
Tak. Magda to kupiła tam z tyłu pana, co pan to wozi w takim wózku z Biedronki.
I, I pan mi normalnie numer i w ogóle pan był taki miły.
Tak. Pan już prawie zaprosił Magdę na randkę.
Na ran.
<laughs> Gdzie ty idziesz?
Ja no idę na mecz. <laughs> Jakby ktoś pytał.
Polska! Przecież jesteśmy pierwszy raz na tym stadionie z Madzią. Idziemy tam na mecz. Szybki zakład. Ja uważam, że będzie trzy dwa. Ile będzie?
Uważam, że będzie dla nas yy, dwa jeden.
Serio, jesteśmy prawie pierwsze na stadionie!
Tak! Patrzcie, przy tych wszystkich jedzeniowych budkach nie ma nikogo.
Nie ma jeszcze nikogo. Czad! Polska! Chodzimy na stadion! Nigdy wcześniej tu nie byliśmy. To jest gigantyczny. <laughs> Demony! Włączył się. Piękne, biało-czerwone. Zaczynamy mecz. Jest to mecz towarzyski, ale jest to też ostatni mecz Kamila Grosickiego w reprezentacji i miał być to setny mecz Kamila Grosickiego, ale niestety nie zagrał. Kumacie, że Robert Lewandowski przyjechał na ten mecz? Znowu oddychamy z Robertem jednym powietrzem. Czuję go. Polska! Zorganizowany doping przez cztery cztery S T. Polska! Organizuj się! Polska! Polska! O, widzicie, widzicie? Polska! Yeah! zero zero! Na Stadionie Śląskim! W końcu jakaś akcja, ale nie ma gola! O, tak blisko było! A my będziemy to wszystko widzieć, bo jesteśmy tak blisko!
Znowu są close! Mecz meczem, ale ja jestem serio głodna. Zjadam hot doga, takiego hot doga meczowego.
Parówą.
No, idę po hot doga. I w momencie, kiedy poszłam po hot doga, Matty Cash strzelił gola i wrócić! Wiedziałam, że tak będzie, znowu tak jest. Wyszłam i był gol! Znowu, tak samo jak było w Barcelonie! Kamil Grosicki schodzi z boiska! W trzydziestej minucie Kamil Grosicki pożegnał się ze swoimi kolegami i zszedł z boiska. Dla reprezentacji rozegrał dziewięćdziesiąt pięć meczy i strzelił aż siedemnaście goli. Dziękujemy Ci, Kamil. Jestem tak głodna, że zjem kiełbasę z musztardą. Z musztardą! Ja! Tu jest musztarda! Trochę tutaj z tymi miejscami czuję się, jakbyśmy miały jakieś miejsca królewskie. Pusto. Koło nas pusto. Ktoś nie przyszedł ewidentnie. Mamy super miejsca, naprawdę. Tak widzę ogólnie, o, to widzę najbardziej. Muszę tak robić. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo postawiłam, że będzie trzy dwa.
trzy dwa?
No.
Ja dwa jeden, ale ob- obstawiam w trakcie meczu, że będzie dwa zero.
Ej, nie można już zmieniać. Proszę Państwa, jest przerwa jeden zero. I powiem wam co, stadiony z bieżnią są tragiczne. Nie lubimy ich, bardzo źle widać, ale trudno. Mam nadzieję, że następnym razem będziemy w Warszawie. Czekamy na drugą połowę i na grad goli. Uwaga, słuchajcie, druga połowa, doping się wzmaga. Mamy rzut rożny, ale już nie u nas, tylko tam po drugiej stronie, więc zaraz wam powiemy.
Teraz nic nie widzimy.
Nic nie widzimy, ale piłka w grze. I co? I jajco. Nic się nie wydarzyło. Dobra, jakiś dribbling jest, przekładanka, uwaga! I... O! Panowie, nie zostawiajcie nas z wynikiem jeden zero. Karusia jest niepocieszona. Tu miał być grad goli, a ja, ja jednego gola widziałam, jak parówę niosłam na dół. <laughs> Trzymam parówę, picie, gol, Jezu, ludzie, ska... Żal. Ja chcę więcej. Tu kopnij piłkę do bramki. Uwaga! Uwaga! Nie ma gola, ale było absurdalnie blisko. Ej, ale co fajne, nie ma pikniku. Słyszycie ten doping? Normalnie ktoś tam krzyczy. Lo, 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 lo.
Mają jakieś werble normalnie.
No, mają bębenki. Na przykład na Narodowym naprawdę była cisza. Jak byłyśmy.
No.
E, a tutaj, mimo że mecz towarzyski, e, nie liczy się do niczego, o, akcja, to jest lo, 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 lo. I dzieci, bardzo dużo dzieci ciągle nakręca, jak szłam nawet tam, to dzieci ciągle krzyczą Polska! Słuchajcie, trzydzieści sześć tysięcy osób. Jeee! Oddalone zagrożenie. Widzicie, Polacy, co, co śpiewają? My chcemy gola! Gola! Chcieliśmy wyjść przed końcem meczu, żeby uniknąć korków na drodze i oni wtedy strzelili na dwa zero i nie widziałam też tego gola.
Koniec tego meczu, wyjeżdżamy ze Śląska.
A ty zostaw lajka pod zdjęciem meczu, wiadomo gdzie.